Osoby, które decydują się na posiadanie pakietu i my im włączamy od pierwszego danego miesiąca bądź od dziesiątego, otrzymują od nas es em es-a potwierdzającego włączenie usługi. es em es-a, w treści którego zawieramy numer telefonu na infolinię. I wówczas już możecie dokonywać rejestracji. Dzwonicie na infolinię, rejestrujecie się na podstawie swojego imienia, nazwiska oraz numeru PESEL. Natomiast nasza karta O M Signum dostarczana jest Wam w przeciągu trzydziestu dni roboczych od momentu włączenia usługi na podany adres do korespondencji, który zawieracie w umowie. Dlatego ta karta jest e, tylko i wyłącznie uwierzytelnieniem posiadania usługi. Nie jest Wam ona niezbędna do rejestracji i korzystania z pakietu medycznego. Ponadto karta tutaj jest spersonalizowana, e, oczywiście na Wasze imię i nazwisko, e, da, e, zawiera datę wystawienia, numer klienta i, co jest bardzo ważne, numer na infolinię. Czyli podsumowując, dzięki posiadaniu karty, tutaj karty bądź abonamentu, korzystacie w ramach formuły raz, dwa, trzy, czyli dzwonicie, umawiacie i korzystacie. Pamiętajcie, że wszystkie rejestracje są załatwiane tylko i wyłącznie telefonicznie, bez kolejek, zbędnych formalności, marnowania czasu i pamiętajcie, że do specjalistów nie potrzebujecie żadnych skierowań. Czyli wystarczy zadzwonić, przedstawić się, umówić na wizytę w wybranej placówce i wejść o umówionej porze do lekarza.